Cześć moi drodzy, po ostatnich C S-owych opowiastkach wracamy do Hearthstone'a. E, tak jak widzicie, jesteśmy na arenie. Jest to kolejne podejście po dwunaste zwycięstwo, gramy paladynem. W tej chwili oczywiście jedenaście jeden wygląda wynik. E, talia jest bardzo interesująca, mamy dwie legendarki, mamy Thaurissana i Tiriona. E, wyjątkowo udało się trafić paladynem i miecz, i konsekrację, i Blessing of Kings, i Hammer of Wrath, także, e, jeszcze do tego Master for Battle, e, jeszcze do tego Quartermastera, także naprawdę, e, deck wygląda świetnie, grało się nim naprawdę bardzo łatwo i muszę wam powiedzieć, że, e, no nie wiem, czy tak naprawdę nie było to najłatwiejsze, e, te kilkanaście zwycięstw, e, jakie kiedykolwiek miałem na arenie. E, udawało mi się oczywiście zrobić dwanaście zero, no nie raz. E, tutaj no oczywiście zanotowaliśmy jedną porażkę i tutaj no niestety wyglądało to w ten sposób, że gościu po prostu w piątej turze mnie zabił, miał tak agresywną talię, a ja po prostu nie miałem za bardzo odpowiedzi. E, no, niestety bywa i tak. Natomiast wszystkie pozostałe pojedynki, e, rozstrzygały się tak naprawdę w środkowej fazie gry, e, gdzie przy pomocy czy to, e, ogrbrutów, których mamy trzech i też widzimy tutaj na ręku, czy też, e, tych powiedzmy standardowych czwórek paladynowych, potem Emperor Thaurissan i, e, Tirion na dokładkę, to tak naprawdę rozwiązywało każdy problem. <clears throat> No, nie spotkaliśmy jeszcze za bardzo przeciwnika, który byłby w stanie, e, wytrwać z nami w late game'ie, no i oczywiście mam nadzieję, że ten mag także sobie nie poradzi. E, tak naprawdę jedyny problem polega na tym, że, e, nie mamy za dużo leczenia, nie mamy aż tak bardzo, e, mechanizmów, że tak powiem, defensywnych. Możemy walczyć o stół, bo tak jak mamy tutaj, no, świetny mana curve, Haunted Creeper, Ogre Brute i albo Blessing, albo True Silver, także jest naprawdę super. E, i myślę, że <clears throat> w okolicach czwartej tury po prostu przejmiemy stół. E, no tutaj ten Mana Wyrm tak naprawdę niewiele nam, niewiele nam przeszkadza. Doszedł kolejny Ogre Brute, także tym bardziej spoko, no oczywiście z nimi jest ta, e, ta losowość, natomiast nie powinien to być jakiś specjalny problem, nawet jeżeli, e, trafiłaby w twarz, to nadal jest to, e, cztery cztery, z którym przeciwnik musi sobie w ten czy inny sposób poradzić. No tutaj portal, coin, e, i zobaczymy, co mu doszło z tego portalu. Dragon Link Mechanic. <clears throat> To tak naprawdę jest, e, jeden, że tak powiem, z najlepszych four dropów, jakie gościu mógł trafić. Skrócimy tutaj od razu do dwa jeden. W zasadzie, e, mamy dzięki temu jakąś szansę, że, e, któryś z tych pająków dostanie Blessing of Kings, bo tutaj przeciwnik może się oczywiście zdecydować walić w twarz. No właśnie, także mamy tutaj, e, dość prostą sytuację. Mamy i True Silvera, i Blessing, także kwestia tego, gdzie walnie, e, ogr.
Ogr oczywiście walnął. No tym razem tam, gdzie sobie tego życzyliśmy. Jak zagramy Blessing, to zmuszamy go w zasadzie do skrócenia tutaj tą Dragon Link Mechanic i spingowania ogra. <clears throat> Dzięki temu on będzie mógł zagrać tylko coś za dwa many. Jak nie spinguje ogra, to ogr nadal może zadać cztery punkty obrażeń. No tak naprawdę wyszło tutaj e, dokładnie, dokładnie na to samo. No skrócił nam to jeden jeden, ale został nam ogr, który tak naprawdę zabije mu na sto procent e, no, któregoś z tych stronników. Zabił w sumie tego, e, na którego żeśmy bardziej liczyli. Mam możliwość tutaj zagrania e, Shreddera i tak właśnie się zdecydowałem zrobić, dlatego że mamy albo Ogre Brute, Ogre Brute, albo Ogre Master na następną turę, ewentualnie True Silver Hero Power. Gdyby taka potrzeba zaszła. No tutaj jest Chugga Chugga. Chugga Chugga nie jest tutaj za specjalnym problemem, szczególnie jak wysypiemy naszych rekrutów. Generalnie rzecz biorąc, <clears throat> no oczywiście zbliża się powoli siódma tura po stronie maga, więc musimy się spodziewać A O E, ale z drugiej strony tak naprawdę mimo tego, że mamy te tam, no teraz będziemy mieli dwadzieścia życia, to nie jest, nie jest żaden problem. Chcemy, żeby on musiał marnować tury na pingowanie naszych rekrutów. Jeżeli nie będzie tego robić, to my w którymś momencie dobierzemy tego Quartermastera, więc na pewno będziemy chcieli mieć jak najwięcej tych rekrutów, żeby móc to w jak najlepszy sposób wykorzystać. Oczywiście no, mamy jeszcze kolejnego ogra, jeszcze jednego, gdyby taka potrzeba zaszła. Nasz przeciwnik generalnie no, nie używa tutaj za dużo mózgu i po prostu wali w ryło. Jest też Argent Lance. Ogry nam tutaj stanowczo sprzyjają, więc możemy zagrać e, tak, że tak powiem, jakbyśmy chcieli. Zagrałem tutaj tego Archmage'a, dlatego że um, no, Flame Strike nas nie boli tak bardzo. Gdybym zagrał po prostu Ogre Bruta i Hero Power, to byłby większy problem. No okej, tutaj gościu nas troszeczkę wyczyścił, ale mamy Seal of Champions. Seal of Champions, który na pewno pomoże nam skrócić tutaj. I tak, i rzucamy to na owce, dlatego że teraz owca jest priorytetowym celem do, do pingnięcia, a nie rekrut. Jeżeli teraz by poleciał Flame Strike, to w zasadzie jesteśmy zadowoleni. Na szczęście udało się pozbyć Chugga Chugga, także możemy w końcu zacząć używać tych broni, które nam się tutaj troszeczkę nastakowały na ręku. E, tak jak mówiłem, no mamy Quartermastera, więc rekrutów chcemy mieć jak najwięcej, żeby jak najwięcej to wykorzystać, dlatego, dlatego właśnie tutaj ten buff poleciał na owce. E, i on ma cztery karty na ręku. My tak naprawdę mamy no dwie i to są dwie bronie, więc na pewno nie zagramy ich w jednej turze, bo to by nie miało za specjalnie żadnego sensu.
No tak jak mówiłem, spinguję tutaj owce. Spider Tank jest ok. Worgen tym bardziej jest ok. E, tylko po prostu musimy pamiętać o tym, żeby tego Worgena skrócić. Jeszcze doszedł nam Bomb Lober. E, natomiast możemy niekoniecznie decydować się na, na używanie go w tej turze. Ogry nam ewidentnie trafiają w tej grze. Bomblobera nie ma sensu tutaj dogrywać, bo tak naprawdę mogliśmy sobie poradzić ze stołem w inny sposób. A gdybyśmy na przykład nie zaatakowali w ogóle ogrem, tylko użyli miecza i bomblobera, to poleciałby Flame Strike i zostalibyśmy z samym Argent Lance na ręku. A tak to mamy odpowiedź na, na jakiegoś większego stronnika, coś co powiedzmy on by zagrał dużego, my byśmy musieli sobie z tym poradzić, a niekoniecznie będziemy musieli w to bić twarzą, czy tam no mieczem. A także to jest powiedzmy dla nas bezpieczniejsza opcja. Mamy siedemnaście H P, więc raczej on nas nie zburstuje z tego. Musiałby mieć, nie wiem, Pyro i Fireballa. No ale różnie, różnie może być. No właśnie, Forgotten Torch. Gościu gra bardzo agresywnie i szczerze powiedziawszy jest to dość dziwne. Przez to, że doszedł Tirion, to gramy tutaj troszeczkę YOLO. Zostawiamy się na dwanaście. No oczywiście, jeżeli ma double Fireballa, no to mamy przerąbane, ale musiałby go mieć w dwóch kartach, także no wątpię, żeby coś takiego się stało. My mamy Tiriona, także i mamy jeszcze Time Rewinder, Rewinder, więc jeżeli Tirion, że tak powiem, dostanie jakieś obrażenia, to spokojnie możemy go cofnąć i zagrać jeszcze raz, nawet w tej samej turze. No właśnie, Garrison Commander nie jest tutaj za specjalnym zagrożeniem, ale za to Tirion oczywiście zaczyna nam obrywać. Zdjął mu tarczę, zczyścił tych rekrutów, no i mamy Quartermastera, więc tutaj jest idealny moment na to, żeby go wykorzystać. Akurat zczyścimy sobie tego, tego stronnika dwa trzy. Tak naprawdę w tej chwili, jeżeli poszedłby Flame Strike, to w zasadzie nawet nie mielibyśmy na co narzekać. Myślę, że tutaj możemy spokojnie dograć jeszcze Argent Lance, niezależnie od tego, co tam tak naprawdę wyjdzie. Czy to będzie miał dwa ładunki, czy trzy, to i tak zakładamy, że no prędzej czy później ten Tirion zginie, więc kolejna broń nam się pojawi na ręku. A w tej chwili grozimy mu stanowczo lethalem na następną turę. E, tak naprawdę, nawet jeżeli powiedzmy zczyściłby Tiriona, no to o, kolejny Forgotten Torch.
You win this.
No tutaj Coldarra Drake nic nie zmienia. Dokładnie. Well played, my friend. Mogliśmy nawet cofnąć sobie Quartermastera i um, zagrać go jeszcze raz w tej turze, gdybyśmy taką ochotę mieli. Tak czy inaczej, dwanaście jeden, tak jak mówiłem, dość łatwo. E, dość łatwo nam to przyszło, tak naprawdę, no deck był naprawdę bardzo dobry. O ile early game miał jakiś niespecjalnie wybitny, o tyle ten mid game i late game po prostu, no nie, nie mieli ludzie za bardzo szans i E, muszę powiedzieć, że dość łatwo to poszło. Hajsu nam tutaj przyszło dwieście, czterysta dwadzieścia, pięćset, pięćset piętnaście, tak? No jakoś w chuj w każdym razie. Coś w okolicach pięciuset. Mamy dwie paczki, ale to zostawimy sobie do dziesięciopaku. Jak się zbierze, to się zbierze. Prędzej czy później. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że powrót, że tak powiem, z powrotem do nagrywania z Hearthstone'a wam przypadnie do gustu. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Kolejna arenka, która poszła stanowczo po naszej myśli, także mam nadzieję, że przyjemnie wam się to oglądało. No i oczywiście zapraszam was do kolejnych, do kolejnych filmików, czy to będą to jakieś opowiastki, czy to będą kolejne nagrania z Hearthstone'a. To zapraszam oczywiście serdecznie. A tymczasem, moi drodzy, powodzenia w waszych grach i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!